Matko, to ja myślałam, że jest tak może z siedemnaście, osiemnaście. <laughs> A ja sobie myślę, no to źle myślałaś. Cześć kochani, tu Ola, witam serdecznie, zapraszam Was na film nowy, nie było jeszcze czegoś takiego na kanale. Dzisiaj powiem Wam o siedem tekstów, które sobie spisałam tutaj w notatniczku przez ostatnie dwa tygodnie sumiennie, gdy coś usłyszałam, albo coś sobie przypomniałam, albo coś przeczytałam, zostało wpisane na moją czarną listę tekstów, których nie lubię słuchać, nie lubię czytać. I postaram się Wam wyjaśnić w sumie, dlaczego tak jest. I jestem ciekawa, czy z którymś z tych tekstów, które słyszycie, się nie zgadzacie, bo ja po prostu niektóre teksty to już słyszałam tyle razy, <laughs> że one w pewien sposób już tracą znaczenie i już po prostu jeszcze bardziej drażnią. Mi się wydaje, że to też tak jest, że jakbyś e, słyszał coś jeden raz, to by człowiek o tym zapomniał, ale gdy one się powtarzają na przestrzeni lat dość regularnie, to no to już później one jeszcze bardziej drażnią. Na pierwszy ogień idzie tekst: a myślałem, że masz siedemnaście, albo a wyglądasz na szesnaście. Czuję się trochę starsza niż na osobę, w której ciele jestem. No jest to mały taki dysonans, tak, który może mi w jakiś sposób przeszkadzać. I myślę, że e, trochę mogę na tym tracić, na przykładzie mojej działalności na YouTubie, tak? Ktoś widzi mnie, e, ja wypowiadam się na jakiś temat, na temat jakiś, nie wiem, jestem doświadczona w jakimś temacie, czy temacie sercowym, związkowym, czy e, w życiu, czy powiedzmy mieszkania gdzieś tam i tak dalej. I dzielę się moją opinią, to bardzo dużo komentarzy słyszałam, że jestem gówniarą i co ja mogę o tym wiedzieć i tak dalej, i tak dalej. Co w ogóle nie ma przełożenia na moje aktualne i faktyczne doświadczenie. Niestety mój wizerunek czasami traci na jakości albo na wiarygodności przez to, że jestem młoda i wyglądam bardzo dziewczęco. Co mi przeszkadza? I dziewczyny, dajcie znać, czy tak macie, bo mm, niestety ja zawsze byłam młoda, ja mam takie geny i zawsze byłam traktowana jako, jako dziecko. <laughs> Mimo tego, że jakby wewnętrznie chciałam pogadać z dorosłymi o poważnych rzeczach, od razu byłam kategoryzowana, dobra, to tutaj, tutaj młodzi będą siedzieć, nie? Tutaj młodzi, <laughs> a ja wewnętrznie czułam, hej! Dwa lata temu byłam też y, na komunii y, u syna mojego kuzyna i tak sobie siedzieliśmy, siedzieliśmy i ja przyjechałam z mamą, więc wyglądało na to, jakby, słuchajcie, przyjechała nastolatka z mamą na komunię, taka wiecie, yy, Taka, wiecie, świeżo upieczona maturzystka i tak dalej. Siedzieliśmy gdzieś tam jakby na skraju, więc nie przy tej rodzinie, którą ja znam, tylko przy innych gościach. No i tak po cichutku sobie siedziałam i tak dalej i w końcu zaczęło mi to już przeszkadzać, że tutaj trochę dorośli zamieniają parę tekstów i nie jestem wdrożona do rozmowy. Po czym słyszę tekst od pani z naprzeciwka, a jak tam w szkole? Ja do niej spoko, tylko jeszcze ostatni sprawdzian z matematyki i może będę dopuszczona do matury. <laughs> A tak serio to powiedziałam, no ja już jestem dawno po studiach, ale całkiem nieźle mi szło, dziękuję. I ona takie gule zrobiła, matko, to ja myślałam, że jest tak może z siedemnaście, osiemnaście. <laughs> A ja sobie myślę, no to źle myślałaś. <laughs> I ktoś to sobie myśli, ach, mała pomyłeczka i tak dalej, ale to mnie drażni, bo właśnie w życiu ja na tym trochę tracę, że jestem od razu uważana za młodą gówniarę, która za bardzo nie ma nic do powiedzenia, a jest to zupełnie odwrotnie i ja lubię dyskutować na poważne tematy, lubię je poruszać, a no właśnie tak to wygląda. I tak samo jest na YouTubie, właśnie gdy nagrywam jakiś taki temat, powiedzmy tego, co uważam o życiu za granicą i tak dalej, to na przykład ktoś, kto ma pięćdziesiąt lat, zupełnie lepiej by wypadł w tym filmie i byłby odebrany jako autorytet, aniżeli właśnie taka dziewczyna, która wygląda na szesnaście lat i co ona ma prawo wiedzieć, słuchajcie, o wyjeździe, o mieszkaniu za granicą, w ogóle życia, wiesz, yy, chuj tam, wiesz, w nogach śpisz i życia nie widziałaś, dziewczyno, idź lepiej na wrotki. <laughs> To jest moje podejście. Tak się czuję, dlatego nie lubię za bardzo czytać, że wyglądam na szesnaście, ponieważ nie kojarzy mi się to z komplementem, e, tylko mm, z, z takim dysonansem pomiędzy mną wewnętrznie, a tą, tą osobą, jaką jestem na zewnątrz. I często też właśnie gdzieś tam do mojego chłopaka ludzie mówią, o, że ty masz taką młodziutką dziewczynę, a później się okazuje, że jestem najstarsza w towarzystwie. <laughs> Kolejny tekst. A tam nic nie widać. Nie wiem, czy możecie się domyślić, o co chodzi. Już Wam mówię, słuchajcie. To zazwyczaj pojawia się w momencie, kiedy jesteś w gronie koleżanek, gdzie wychodzi, przychodzi czas, słuchajcie, odkrywania ciała, bo gdy jest zima, macie oversize'owe swetry, ten tekst się nie pojawia. Pojawia się w momencie, kiedy przychodzi sezon, słuchajcie, na bikini, sezon na krótkie spodenki. Zawsze mnie to denerwowało, że jest porównywanie się i na zasadzie siedzi jakiś kościotrup obok ciebie, kościotrup w cudzysłowie oczywiście, nie obrażając i nie ujmując piękna komuś, ale siedzi patyczor. O, moja, moja mama mówi na to szczypior chyba, patyczor, no patyczor też. No i siedzi jakiś patyczor i siedzi Pełna kobieta. Ja zawsze raczej byłam taką. Ja wyglądam, ja wiem, że ja wyglądam na mega chudą laskę, ale wszystko odkłada mi się w brzuchu i to jest fakt. To nie jest widzimisię. Więc siedzimy razem. Więc mówię. Siadam. Robią mi się cztery wały powodziowe na brzuchu. Siedzę i komentuję na głos, nie oczekując od kogoś, nie mam oczekiwań, że ktoś mi powie nie, nie masz tam nic, albo o, ale masz w chuj. Tylko jest tak, a tam nic nie widać, patrz dopiero co u mnie. I ona mi, poka- ona mi pokazuje, zabiera tak ledwo ten, tą skórę naciąga, że aż na samą myśl aż mnie boli, po prostu jak ona tą skórę nabiera i patrz tu co ja mam. Ja tu muszę, słuchaj, Dąbrowską wprowadzić, ja to po osiemnastej tylko już nie jem, a rano zamiast pieczywa to jem po prostu sucharki waza. I tego strasznie nie lubię, tego tekstu, a tam nic nie widać. Z racji tego, że zazwyczaj osoba, która to mówi, jest zdecydowanie szczuplejsza, wygląda inaczej. Całe życie ktoś mi mówił, a tam nic nie widać i miałam różne stany siebie i wolałam już, żeby ktoś mi powiedział prawdę, niż ciągle mówił, a tam nic nie widać, bo ja sobie poszywałam, jak to nic nie widać, a tam nic nie masz, skoro byłam najbardziej wydętą z przodu osobą nad jeziorem, na wyjeździe, więc uważałam to za ściemę, na zasadzie a pieprzysz. Mimo tego, że one wyglądały zdecydowanie lepiej. Oczywiście ja się już nie porównuję i teraz jakby mam w ogóle takie holistyczne podejście do tego całego żywienia i tak dalej, i tak dalej, więc nie przejmuję się takimi sprawami, natomiast nie lubię tego tekstu. Okej, kolejny tekst. Nie przejmuj się. Bardzo nie przepadam. I tekst nie przejmuj się zazwyczaj pada od osób właśnie w necie. I wiecie, jak to jest? To, że ktoś wypowiada się na dany temat. To, że ktoś bardziej akcentuje, gestykuluje. Na przykład w moim przypadku ja wyglądam, jakbym się wczuwała we wszystko. To, że ja się wypowiadam na temat tego, jak mi ktoś komentuje, czasami robię jakieś odniesienia do komentarzy, do widzów, do wiadomości prywatnych i tak dalej, że mi ktoś coś zarzuca albo komuś się coś nie podoba, co robię i tak dalej, to ludzie w odpowiedzi na y, moją konstruktywną krytykę wypowiedzianą na Instastory albo w odpowiedzi na y, po prostu jakąś moją wypowiedź mniej lub bardziej kontrowersyjną, y, taką raczej kategoryczną, ludzie mi piszą, że mam się nie przejmować. I ja sobie myślę, ale ja się nie przejmuję. <laughs> Ja tylko informuję, ja tylko Wypowiadam się na ten temat. I później przychodzi czas, w którym ja <laughs> słyszę: nie przejmuj się od mojego chłopaka, to po prostu działa to dla mnie jak płachta na byka. A słuchajcie, bo on nie zdaje sobie sprawy z tego, że ja powiedzmy w poprzednim dniu nasłuchałam się i naczytałam się. Nie przejmuj się. Wszyscy teraz to reklamują. <laughs> Sprawa wygląda tak, że jeśli ktoś dostaje propozycję współpracy na maila, to zazwyczaj dostaje ją mniej więcej w tym samym czasie co reszta, bo jest to jakiś okres marketingowy i dana y, marka wysyła brief do wielu agencji, wielu youtuberów, bo mają termin na promocję danego produktu. Więc y, wszyscy teraz to reklamują, tak zazwyczaj jest, ponieważ takie są działania marketingowe. I jak ja czasami czytam, hej, o, wszyscy teraz to reklamują, to ja sobie myślę, że ja nie wiem, bo nie oglądam YouTube'a. Naprawdę nie oglądam komercyjnych kanałów praktycznie w ogóle, sporadycznie, rzadko, nie znajduję tam szczęścia, nie znajduję tam ukojenia i informacji, które mnie interesują i tematyki. Dlatego przepraszam Was, jeśli okaże się, że ja pokazuję coś, co widzieliście na pięciu innych kanalu, kanałach albo na trzech, co nie znaczy, że to są wszyscy teraz to reklamują, bo jest multum kanałów i nie wszyscy. Ale musicie wiedzieć, że ja po prostu nie zdaję sobie sprawy z tego, że ktoś też coś pokazuje. To po pierwsze. A po drugie też dlatego, że właśnie w tym samym czasie przyjmujemy propozycję i zazwyczaj termin publikacji jest taki sam. Więc jeśli ja mam termin publikacji, hej Ola, dobra, y, jesteśmy przygotowani na takie warunki współpracy, jesteśmy zadowoleni, publikacja na pierwszego czerwca. Czy pasuje Ci? Ja mówię tak, pasuje mi. I jeśli widzicie na innych kanałach właśnie w tym samym momencie dany film, to znaczy właśnie, że, że myśmy nie wiedzieli nawzajem o tym, przynajmniej ja, bo ja nie mam za bardzo kontaktu z takimi mega komercyjnymi, dużymi kanałami. Także wiedzcie, że ja ym, jakby za bardzo nie interesuję się, co tam dzieje się u innych. Ja się skupiam na tym, czy ja chcę coś pokazać, czy mi się to podoba, czy ja się dobrze z tym czuję. Ja sobie robię research przed tym, czy zanim ja to zabiorę i tyle. Szkoda, że w plastiku, szkoda, że tyle chemii, szkoda, że z cukrem, szkoda, że z aspartamem, szkoda, że z sieciówek. Tak sobie wypisałam. I słuchajcie, myślę, że wiecie, o co tutaj chodzi. E, jeszcze się taki nie urodził, co by każdemu dogodził. Ja czytam takie komentarze odnośnie tego, co ja pokazuję i mówicie, że szkoda, że ja nie używam czegoś innego, że szkoda, że ja nie jem w inny sposób, że szkoda, że ja piję coś z cukrem, no to ja nie mogę każdemu dogodzić i musicie liczyć się z tym, że każdy ma swój styl życia, swój tryb życia, swoje mm, smaki, swoje gusta, swoje preferencje i jest na innym stopniu doedukowania, a może nie jest to kwestia tego, że ja jestem niedoedukowana, ale na przykład z własnego wyboru jest tak, jak jest. Ja rozumiem, że są osoby, które są daleko, daleko na przodzie pod kątem weganizmu, pod kątem nietestowanych kosmetyków, pod kątem zużycia plastiku, pod kątem produktów eko, pod kątem e, kupowania u takich, a nie innych marek, pod kątem etycznych ciuchów i tak dalej. Ja wiem, że są grupy zero waste, wiem, mam tego świadomość, ale musicie uszanować, że ja jestem na swoim poziomie i w życiu jestem na innym punkcie jakby osi czasu, na, na innym levelu. Gdy mierzymy ludzi swoją miarą, to niestety często będzie tak, że w jakiś sposób nas zawiodą. Jeśli Wy jesteście już na etapie etycznych ciuchów, jeśli Wy jesteście na etapie minimalizmu, nie kupowania rzeczy, na etapie po prostu używania tylko bioeko, jakichś olejków do ciała, musicie się liczyć z tym, że są osoby, które będą dalej kupować, dalej kosmetyki z drogerii z takim, a nie innym składem, w których będą S L S-y, w których będą silikony, parabeny i tak to już jest. I mm, właśnie gdy ja to czytam, to sobie tak myślę, kurczę, no nie dogodzę, no co bym nie pokazała, czy ja pokazuję z cukrem, to źle, że z cukrem, pokazuję bez cukru, źle, że z aspartamem i tak w kółko, i tak w kółko. Wiedzcie, że ja nie jestem chodzącym ideałem i ja y, nie mogę być stuprocentową idolką nastolatek uszytą na każdą miarę. Wszyscy jesteśmy, no nie wiem, jak sukienki i ktoś może powiedzieć, o dobra, nie no taka przy udzie, za krótka, no to może tak nad kolano, no to druga osoba powie nad kolano, to jak dla babci, a z takim dekoltem, z takim dekoltem to nigdzie nie idziesz, coś tam, bo jest za bardzo wyzywający, nie z długim rękawem, bo musi być na ramionczkach, a na ramionczkach nie, bo do kościoła nie wejdziesz ten i po prostu nie ma, tak jak mówiłam, jeszcze się nie urodził taki, który wszystkim dogodził. W dobie internetu każdy już natrafił na taką, a nie inną wiedzę i prędzej czy później doedukuje się w swoim czasie i w swoim czasie wybierze, czy chce iść tą drogą, ale nie narzucajmy y, tej drogi innym. Kolejny tekst związany z wyglądem zewnętrznym. Jak ty schudłaś? Jezu, jaka ty jesteś chuda! Albo Ola, co tak ostatnio schudłaś? Słuchaj, ćwiczysz coś, masz jakąś dietę? Opowiedz!
I z tym, ale ty schudłaś, to moja mama jest mistrzem w tym. I potrafię do niej e, przyjechać w ciągu miesiąca powiedzmy trzy razy i za każdym razem, gdy ona otwiera drzwi i jest na klatce i mnie wita i czeka, aż ja wejdę po dziesięciu schodach do niej, do domu, to stoi, stoi tak, patrzy od stóp do głów. Jezus, jaka ty jesteś chuda! Nic się nie zmieniło. Najprawdopodobniej są takie sytuacje, kiedy powiedzmy w odstępie tych dwóch tygodni, kiedy mnie u niej nie ma, to ja w tym czasie już na przykład nie mieszczę się w pewne spodnie i przyjeżdżam w innych spodniach, albo ubieram tym razem czarne rurki, rurki i mam coś oversize'owego, co pokazuje tylko moje chude łydki, bo zawsze je mam chude, niezależnie od tego, jaki basior rośnie. I ona, Jezus, jaka ty jesteś chuda. I, i też nie lubię y, czytać właśnie pod tytułem Ola, ostatnio schudłaś. Rozumiem, że schudłam w porównaniu do tego, jeśli oglądałeś mój filmik sprzed dwóch lat, gdzie, y, gdzie może miałam z trzy cztery kilo więcej i od razu mi się tutaj buzia zaokrągla, to fakt. W stosunku, w porównaniu do tamtego filmiku faktycznie schudłam, ale to jest przestrzeń dwóch lat. To są dwadzieścia cztery miesiące, więc jak ja mam Ci powiedzieć, jak ja schudłam, skoro to się dzieje naturalnie. Nie prowadzę żadnych diet i tak dalej, żrę jak mam apetyt, to żrę, ale jeśli ktoś mi mówi właśnie, że Ola, ale ty ostatnio schudłaś, a ja wcale nie schudłam, tylko widzi mnie tak jak tu. I ostatnia rzecz, bo się rozgadałam, to jest, słuchajcie, tekst, który niesamowicie, który działa na mnie jak płachta na byka. I to jest tekst misiu kolorowy. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, z czego to wynika, nie wiem, skąd się to bierze, nie wiem, jaka jest geneza, etymologia słowa misiu kolorowy, aż sobie wpiszę, bo pewno zaraz walnę jakąś gafę, że to było w jakimś najbardziej kultowym polskim yy, serialu ever, a ja takich nie oglądam. Misiu kolorowy. Co oznacza, jak ktoś tak do kogoś mówi? Bo w pracy często szef mówi do mojego kolegi tak: słuchaj, misiu kolorowy, i kolejna wpada wtedy w furię, bo twierdzi, że on mu tym ubliża. Z ciekawości pytam, bo może wy wiecie. Kolorowy miś to taki miś, którego macha pokryła pawiem nakarmionym so... Dobra, ludzie na forum gazeta kropka p l w dwa tysiące dziesiątym roku też nie wiedzieli, co to znaczy. Nie wiem, skąd wziął się ten tekst, ale nie trawię tego. Kiedyś to usłyszałam za starych czasów, za starych czasów gadu-gadu jeszcze podczas wymiany zdań usłyszałam właśnie taki tekst, przeczytałam od znajomej, która właśnie no tam nie do końca była pocieszona, miałyśmy taką małą sprzeczkę i właśnie słuchaj, misiu kolorowy. I po prostu cały czas w mojej głowie ten miś kolorowy jest z takim Z takim właśnie tonem, z taką intonacją. Wiecie, o co chodzi. Tak samo była taka sytuacja, słuchajcie, e, moja była kierowniczka też tak mówiła, słuchajcie misie kolorowe. Ja mówię, Boże. Ja mówię, sorry, sorry Martyna, ale yy, nie mów miś kolorowy. Nie mów, proszę, zmień to na coś innego, tylko nie miś kolorowy. To od tamtego czasu mówiła do mnie misiu niekolorowy. <coughs> Dajcie znać, o co chodzi. Ja też y, słyszałam od y, Jaśmin ze Stanowo, też y, praktykuje właśnie ten tekścik. Nie trawię, nie lubię, nie wiem, co ma znaczyć, według mnie ma negatywny wydźwięk, jest taki zaczepny, słuchaj, misiu kolorowy. Nie wiem, skąd się to wzięło, jakby nie można było powiedzieć hej gościu, <laughs> nie wiem, po prostu nie lubię. Myślę, że od tamtej sytuacji się to tak wzięło i nie przepadam. Ok, kochani, to by było na tyle. Dajcie znać, yy, czy macie jakieś takie hasła, których nie lubicie słuchać, nie lubicie czytać i które Was drażnią przez jakiś tam czas. Pewno jeszcze coś na zasadzie nie marudź albo yy, dobra, dobra, nie płacz i tak ci nic nie jest, gdy ktoś jest yy, serio załamany i tak dalej. Ale czy macie jakieś takie konkretne teksty, które ostatnio słyszeliście i mówiliście, no nie mogę dłużej po prostu tego słuchać. Na bank wszystkiego nie powiedziałam i na bank ktoś napisze w komentarzu coś, co ja też chciałam powiedzieć, ale tego nie wymyśliłam w przeciągu dwóch tygodni, jak się przygotowywałam do tego filmu. Więc dajcie, kochani, znać. E, Dziękuję Wam serdecznie za uwagę, mam nadzieję, że film Wam się podobał. Dajcie łapencję w górę, jeśli tak, zasubskrybujcie, jeśli chcecie częściej się ze mną widywać. No to co? Dzięki za oglądanie, widzimy się w następnym filmie i pa pa!